I niestety, szanowni państwo, musicie coś wiedzieć. Andrzej Duda to będzie ten prezydent, Prawo i Sprawiedliwość to jest ta partia, które przekażą Polskę i Polaków w ręce Izraela. Mówię to z otwartą przyłbicą. Zobaczycie, jak to jest być Palestyńczykiem w sercu Europy. Polska to będzie druga Palestyna, tylko w nieco bardziej kolorowym opakowaniu, bo jesteśmy bardziej cywilizowanym krajem niż Palestyna. Andrzej Duda i Prawo i Sprawiedliwość to są ci ludzie, którzy przekażą nas w ręce Izraela. I wtedy będzie, kochani, płacz i zgrzytanie zębów, bo na jakikolwiek odwet, na jakikolwiek zryw raczej, raczej nie będzie mowy. Dlaczego? Albo dziesięć sześćdziesiąt sześć, albo tysiące żołnierzy wojsk amerykańskich w Polsce, którzy dostali pozwolenie na używanie polskiej broni, polskiej amunicji i polskich mundurów. Tak żeśmy dali się załatwić tym propolskim patriotom, prokatolickim, prokościelnym, temu panu, który kurwa łapie hostię latającą. Temu panu, który tak klęczy wtedy, kiedy reporter robi mu zdjęcie i to zdjęcie ląduje na okładkach czasopism. Zostaliśmy rozbici jak... Zostaliśmy rozjebani jak kurwa... Nie no, to jest, to jest straszne. Szanowni Polacy, nie będę was dzisiaj więcej nudził, nie będę wam więcej przynudzał. Zobaczycie już za cztery pięć miesięcy, jak to jest fajnie być pod butem Izraela. Wtedy niektórzy z was się obudzą, bo to osiemdziesiąt pięć tysięcy ludzi, którzy stracili pracę tylko w miesiącu maju i to tylko i wyłącznie z kilku sektorów, to jest pryszcz do tego, co się stanie na jesień, na zimę. Żegnaj Polsko, witaj Polin, witaj Palestyno. To jest wszystko nasza wina. To jest wszystko nasza wina. To nie jest wina, kurwa, tych w rządzie. Może inaczej. To jest wina tych w rządzie, ale za naszym pozwoleniem, bo żeśmy na to im pozwolili. Bo żeśmy byli głuchy i ślepy wtedy, kiedy ludzie zwracali nam uwagę. Zobaczcie, co się dzieje. Zobaczcie, co się dzieje. Każdy miał wyjebane. Każdy wolał, kurwa, iść na grilla, pić wódeczkę, bawić się z dziewczynkami, A wtedy oni na początku zabrali twoje zakłady pracy, potem wygonili osiem milionów Polaków z Polski. A ty, Polaku, cieszyłeś się, że masz brata, siostrę, syna, córkę na emigracji i zarabia euro, czy funty, czy dolary. Cieszyłeś się, nie? To teraz będziesz się kurwa cieszył, jak będziesz pod kuratelą Izraela i będziesz miał codziennie wkładany przedmiot w odbyt. Wtedy się będziesz kurwa cieszył, że jesteś dymany każdego dnia i każdej nocy. Okej?
To jeden z plakatów, który wisiał e, obok mojego ogrodu, więc napawam się w dalszym ciągu zwycięstwem. To jest wtorek, drugi dzień po, po zwycięstwie. Jakoś wyciszyli się ci wszyscy atakujący. Komary tną, więc wyciszyli się ci wszyscy atakujący. Znaczy zaraz pewnie na nowo się wzbudzą, im będzie jazgot i jak to zły i w ogóle pewnie będą kwestionować te wybory. Będę tęsknił za tymi plakatami, mam ich kilka, gdziekolwiek tylko mogłem, to porozwieszałem u siebie. Więc miło jest, żeście przegrali, cudownie, żeśmy wygrali i wierzę, że Polska wygra, że Polska wygrała, nie jakieś tam walki o władzę i tak dalej, ale wygrała Polska, wygrali ludzie. Gratuluję wszystkim wieśniakom, tak, ja się do nich też zaliczam, do tych moherów, jestem wielkim moherem, więc my wygraliśmy, ponieważ jesteśmy moherami, którzy odważyli się przeciwstawić tej alecie, aleto. Dziękujemy wam za tą walkę. Przegraliście. <laughs> Przegraliście.